Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Rozpoczynamy od dobrej wiadomości sprzed tygodnia o naszym supersportowcu. Mieszkaniec Działdowa Łukasz Olszewski spełnia swoje sportowe marzenia, a jednocześnie zapisuje się na kartach działdowskiego sportu, pokonując dystans podwójnego Ironmana z czasem 31 godzin 25 minut 27 sekund, zajmując ostatecznie świetne 9. miejsce w klasyfikacji Open. Działdowianin, sportowiec z zamiłowania i pasji, można by powiedzieć człowiek z żelaza. Zawody odbyły się w Bolesławcu nad Prosną. Dla zainteresowanych dystans do pokonania, jaki miał Łukasz, to 7,6 km pływania, 360 km jazdy rowerem i ponad 84 km biegania. Serdecznie gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów. A teraz przechodzimy do piłki nożnej. W lidze okręgowej Polonia Iłowo przegrała u siebie z GKS-em Stawiguda 0-2. W następnym meczu Polonia zagra w Orzyszu ze Śniardwami. Iskra Narzym zremisowała 2-2 z Orłem w Janowcu Kościelnym. Gole zdobyli Sylwester Pieckowski i jego ojciec Krzysztof. W kolejnym meczu Iskra grać będzie u siebie z Gwardią Szczytno. Wel Lidzbark przegrał w Nowym Mieście z Drwęcą 2-7. W następnym meczu Wel podejmować będzie Błękitnych Orneta. W klasie A MKS Działdowo pokonał drużynę z Sampławy 5-1. Gole zdobyli Kacper Szostek i Przemysław Kalisz po 2 oraz Paweł Graszek. W następnym meczu działdowianie zagrają w Szymbarku. Delfin Rybno przegrał na własnym boisku z Radomiakiem Radomno 0-2. W kolejnym meczu Delfin zagra w Kisielicach z Olimpią. W klasie B MKS 2 zdeklasował Żaka Jamielnik aż 10-0. Bramki zdobyli Dunajski 3 oraz Bombalicki, Rososiński, Lemański, Grejber, Zieliński, Krystowczyk i Gawenda po jednej. W następnym meczu MKS 2 zagra w Nowym Mieście z Drwęcą 2. Tenis stołowy. Dwa mecze rozegrała drużyna Dekorglassu w Superlidze. W piątek przegrała w Grodzisku Mazowieckim 0-3 z Bogorią. Natomiast w niedzielę także zanotowała porażkę z Olesnem na wyjeździe 2-3. Po jednej walce wygrali Jakub Dyjas i Samuel Kulczycki. Przegrał swoją walkę Patryk Lewandowski oraz drugie pojedynki przegrali także Dyjas i Kulczycki. Bieganie. W sobotnim biegu na 5 km w Malinowie startowało 71 osób. Zwyciężył Marcin Kasprowicz, a wśród kobiet najlepsza była Wioletta Kasprowicz. W biegu poprawiono 3 rekordy życiowe i odnotowano 5 debiutów. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień w naszym kolejnym programie. Do widzenia Państwu.